Cześć, nazywam się Michał Merta, zajmuję się produkcją akcesorii motocyklowych, przeróbkami motocykli, ogólnie pojętym ślusarstwem motocyklowym. A w tym filmie chciałem Wam pokazać, jak zamontować kufry aluminiowe na motocyklu, na stelażach, jak je powiesić równo. Mówię tu o sytuacji, gdy oddzielnie dostajecie kufry, oddzielnie stelaże, oddzielnie system mocowania lub macie te wszystkie elementy od różnych producentów i jak to wszystko dopasować. Będziemy wieszali bardzo klasyczne kufry aluminiowe <clears throat> do jeszcze bardziej klasycznego motocykla X T sześćset z osiemdziesiątego czwartego roku. Nie ma to większego znaczenia, jakie to są kufry. Wskazówki dotyczące montażu będą chyba uniwersalne dla wszystkich kufrów. No to bierzemy się do roboty. Dobrze, więc podstawową rzeczą przy montażu kufrów jest ustawienie motocyklu, motocykla w pionie. E, trzeba się postarać, żeby on stał naprawdę równo. Bierzemy poziomicę, przykładamy do koła, najlepiej do tarczy hamulcowej. Ten motocykl nie ma tarczy, ale większość pewnie, do których będziecie zakładali, będzie miała. E, no i trzeba ustawić kufer w pozycji, w jakiej byśmy chcieli. Na co warto zwracać uwagę? Żeby pasażerowi między kufrem, między kufrem a stopą zostało dość miejsca. No i kolejną rzeczą jest, warto posadzić pasażera na motocyklu i zobaczyć, <clears throat> i zobaczyć, czy, czy górna, przednia krawędź kufra nie wbija się w udo, czy po prostu nie koliduje, żeby było to komfortowe. Z moich doświadczeń wynika, że kufry jest najlepiej założyć maksymalnie wysoko. Lepiej się motocykl składa, lepiej się zachowuje po prostu na drodze. No, znacznie gorzej się na niego wsiada dla osób, które, no nie wiem, są niższe i mają problem z wsiadaniem, no warto to też rozważyć, ale z doświadczenia wiem, że prowadzenie motocykla jest dużo lepsze. Ja mam tu akurat taki stojak przygotowany, którego używam już od lat, który pomaga mi przy montażu kufrów. Jeżeli, no wiadomo, tego stojaka nie będziecie mieli, pewnie napiszecie mi to w komentarzach, to trzeba sobie zapewnić pomoc drugiej osoby, taboret. Bierzemy taki kufer, siadamy na taborecie, opieramy sobie łokcie na, na udach i w takiej pozycji dosyć długo możemy przytrzymać ten kufer i zdecydować się, w jakiej pozycji go chcemy mieć zamontowany. No to dobrze, to przejdźmy do kolejnego kroku. Dobrze, ja już ustaliłem, w jakiej pozycji ma być kufer usytuowany na motocyklu. No i w tym momencie bierzemy jakiś mazak zmywalny, który potem będziemy mogli łatwo usunąć. Większość mazaków do płyt C D da się usunąć spirytusem. No i musimy opisać, obrysować kształt ramki tak, abyśmy wiedzieli, w której pozycji chcemy mieć to założone.
Im więcej punktów, tym lepiej. Czasami tłumik przeszkadza, tak jak w tym przypadku. No jakoś sobie trzeba poradzić. Druga strona będzie łatwiejsza do zrobienia. Tłumik nam nie będzie przeszkadzał. No dobra, to by było. Przechodzimy na, do następnego kroku. Dobrze, y, mamy zdemontowany nasz stelaż. Y, położyłem sobie kufer na stole. Y, tu mam, mam nadzieję, że to widać linie, które zrobiłem za pomocą flamastra. No i teraz przykładamy naszą ramkę. Ta ramka jest troszeczkę nietypowa, trochę dziwna. Ona, ja kiedyś ten stelaż wykonywałem, żeby był kompatybilny z sakwami, ale nie będzie to przeszkadzało w ogóle, żeby założyć teraz, zamontować kufry. Ja stosuję taki bardzo prosty system mocowania. Dwa krążki na górze, listwa mocująca na dole. Stosuję listwę, która nie jest gięta pod kątem prostym, także kufer zawsze pod siłą, siłą grawitacji dociska do ramki i tutaj nigdy nie pojawia się luz, kufer nie, nie wibruje. No i moim zdaniem spisuje się to lepiej. Ja preferuję proste rozwiązania zgodnie z anglosaską zasadą KISS, Keep it simple, stupid. No i dobra, to co, zabieramy się do wiercenia.
Dobrze, mamy pierwszy krążek przykręcony. Teraz będziemy przykręcali drugi krążek. Znowu zakładamy stelaż. Sprawdzamy, czy wszystko ciasno leży. Przykładamy drugi krążek. Na tym etapie możemy sobie docisnąć już palcem do rogu, żeby wszystkie luzy skasować, żeby nie było tu żadnego luzu. Dobrze sobie jedną śrubę umieścić w dole, zacząć od niej, bo potem przykręcając nią całym krążkiem możemy na tym etapie jeszcze docisnąć, żeby wszystko było ciasno spasowane. Najpierw wiercimy wiertło numer cztery, nie powiedziałem tego na początku, a potem powiększamy otwory wiertłem numer pięć z tego powodu, aby blachowkręt przez otwory przeszedł swobodnie, a ciasno chwycił w tym tarnamidzie R-talonie, który jest naszym krążkiem. Dobrze, wiercimy. Dobrze, mamy przykręcone listwę dolną, krążki górne. Sprawdzamy, jak to wszystko pasuje, nie ma żadnych luzów. Ostatnia operacja, wiertło osiem i pół, dziewięć milimetrów w przypadku tych moich mocowań. Wiercimy otwory pod śruby mocujące. Motylek, płaskownik. Ja zaginam te płaskowniki z tego powodu, gdyby przypadkiem motylek się poluzował, yy, samoczynnie płaskownik nie wypadnie poza obrys ramki i, i kufer nie spadnie. Tak samo utrudnia to odpięcie osobom postronnym tego kufra, bo zepchnięcie płaskownika jest utrudnione. Dobrze, ja teraz wydmucham kufer, wyczyszczę, no i tą stronę możemy założyć i będziemy wymierzali drugą. No to przechodzimy do następnego kroku. Ok, mamy założoną prawą stronę, zmontowany stelaż, przykręcony kufer. Teraz jest najcie-, najtrudniejszy etap montażu dla osób, które nie posiadają takiego stojaka, ponieważ przez dłuższą chwilę trzeba utrzymać ten jeszcze nieprzykręcony kufer stabilnie. Ja tutaj posługuję się takimi profilami aluminiowymi, może to być listewka, dowolny, prosty element, które pozwalają mi ustawić obydwa kufry, kufry równolegle do siebie. Należy zwrócić uwagę, aby obydwie strony były tak samo przesunięte do przodu, czyli po prostu jeden drugiego nie wyprzedzał.
No i możemy przystąpić do obrysowania ramki na, na tylnej ścianie kufra. No i przykręcić analogicznie drugą stronę mocowania. Tu, jak się okazuje, będziemy musieli przenieść kierunkowskaz, bo trochę koliduje, lub zmienić na jakiś tuningowy, mniejszy. Tak czasami się zdarza. No i teraz pewnie się zastanawiacie, czemu ja sobie tyle trudu zadaję, czemu ja to robię w taki sposób. Ano dlatego, że stelaże rzadko kiedy naprawdę są swoimi lustrzanymi odbiciami. Bardzo często jest tak, że, że one się jednak troszeczkę różnią względem siebie i gdybyśmy przenieśli jeden do jeden wymiary z jednego kufra na drugi, okaże się po przykręceniu tych kufrów, że będą krzywo, że będą nierównolegle, a kufry aluminiowe mają duże, płaskie powierzchnie i wszelkie niedoskonałości łatwo wtedy zauważyć. Więc taka moja rada, troszeczkę trudu warto sobie zadać, żeby to było równo. Jeszcze jedną rzeczą jest, którą zauważyłem, że motocykle mają różną historię. Czasami po jakiejś glebie, wywrotce rama jest trochę zwichrowana. No i jeżeli nie zamontujemy kufrów w ten sposób, no to też robiąc odbicie jeden do jeden okaże się, że kufry wiszą krzywo. Więc tak, mamy lewy kufer na stole, stelaż odkręcony. Analogicznie przykręcamy drugą stronę. Ja zaczynam od listwy dolnej. Nie ma to większego znaczenia, jeżeli chcecie od krążków, to możecie, aczkolwiek wtedy trudniej będzie skasować luzy w ostatniej fazie montażu. No to wiercimy. Teraz zostało nam wyczyszczenie za pomocą spirytusu śladów tego mazaka, wydmuchanie kufra i montujemy. Pokażę tylko jeszcze, jak mocuję te motylki. Motylek, podkładka, płaskownik. Raz.
Dwa. Jeszcze ujęcie, jak to się wszystko zapina na ciach. No i to od środka potem chwytamy z jednej, z drugiej strony. I gotowe. Następne ujęcie zrobimy może na zewnątrz, w ogrodzie, jak już wszystko będzie poskręcane. Dobrze, wszystko zamontowane, wisi na motocyklu, już bez żadnych stojaków. Tak to wygląda finalnie. Tutaj z jakiegoś powodu klient przyjechał do mnie bez spięcia tylnego stelaży. Dlatego może się Wam wydawać, że troszeczkę kufry się zbiegają. Faktycznie tak minimalnie jest. Trzeba rozeprzeć sam stelaż. O, teraz zauważyłem, że napisałem nazwę strony internetowej z dużej litery. Bywa i tak. No to by było na tyle. Mam nadzieję, że było to dla Was trochę pomocne. Możecie, jeżeli macie jakieś pytania, pisać w komentarzach lub znajdziecie mnie przez moją stronę internetową właśnie. No i dziękuję bardzo. Cześć.